Słyszałam, że jesteś psychofanem Rafała Trzaskowskiego.
No jestem psychofanem, bo uważam, że świetnie, świetnie sobie radzi z tematem dotyczącym zbiorowości L G B T Q plus, że nie jest temu przeciwny, że na każdą paradę udziela zgody, robi to spontanicznie, pokazuje się na tych paradach i jedzie jak gdyby na czele i je otwiera. W związku z tym porównuję go do tego, co robi burmistrz Berlina, gdzie jeżdżę również na te parady i burmistrz Berlina, który jest gejem, otwiera te parady razem z ręką, pod rękę ze swoim przyjacielem i to jest fajne, i to jest miłe, i to jest sympatyczne. Ich nikt nie pokazuje palcem i ja również bym z taką wielką ochotą i przyjemnością chwycił pana Rafała Trzaskowskiego w najbliższą paradę, która jest zapowiedziana na piętnastego czerwca i chętnie na platformie razem z nim pod tęczową flagą przejechał się trasą, którą będzie szła parada.